Ej, siemandero, witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z nowej serii granka, którą postanowiłem, że ja zacznę i nie wiem, czy to się przyjmie, czy nie, fajnie by było. Ze mną jest Butcher i będziemy dzisiaj grali w grę, która niedawno wyszła na P S cztery, no i też niedługo wyjdzie na P S pięć. Jest to Vigro, tak dobrze mówię? Vigro to jest?
Vigor. No Vigor.
Vig- no dobra, nie wiem, czy źle to wymawiam, bo... Aha, connection error, fajnie. I tak, ogółem gierki jeszcze nie ogarnąłem do końca, nawet w dwudziestu pięciu procentach. Jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało. Ym... No, ogółem, no co, co tu dużo powiedzieć? No, za dużo powiedzieć nie mogę, ponieważ dopiero co tą gierkę odpaliłem, więc jeszcze ją ogarniam. Yy, ona jest oczywiście dostępna za darmo na P S cztery, więc, jak, więc kto chce, to oczywiście ją pobiera. Ym, P S Plus chyba nie jest wymagany. Czy nie, chyba nie jest. Nie.
No ile się nie mylę, to nie.
Jeżeli, no właśnie nie powinien, nie jest wymagany do grania multiplayer, gierka z multiplayer jest za darmo. Ym, no tam te starter packi, nie starter packi, no to wiadomo, płatne są, ale, ale tak to gra, gierka sama sobie jest za darmo, więc możecie śmiało pobrać i zagrać. Póki co jak jest bezpłatna, zobaczymy, co będzie dalej. Dołącz jeszcze raz.
Już to chwilę. Zresetuję właśnie tę grę, to co się ścięło.
Ym. Ja jeszcze tą gierkę y, postaram się tak ogarnąć w jakimś stopniu, żeby nie wychodzić tutaj na takiego kretyna, który nie wie, o co w tym chodzi. Zresztą tak miałem na początku we Friday'u i w Fortnite'cie, no ale... A, Fortnite to w ogóle, ale dobra.
Tak naprawdę tutaj można... Mm. Ta gra, można powiedzieć, jest połączeniem typu survival plus battle royale. Lądujesz na mapie, zbierasz graty i próbujesz się ewakuować.
Butcher, poczekaj, nie mów nic na razie. Tym masz w ogóle udostępnianie dźwięku? Zacznijmy od tego, bo niby, znaczy nie, bo wolę się upewnić, bo jak załóżmy będziesz coś gadał przez cały odcinek, ale potem się okaże, że nic nie gadasz, no to wiesz.
Tak.
Żeby wpadki nie było, że ja gada, że, bo ludzie pomyślą, że na przykład gadam sam do siebie.
Nie, raczej nie. Mam udostępnianie. Przed chwilą sprawdzałem.
No to nie, no to dobrze. No i dobra, no i to jest, y, znajduje się tutaj w takim lobby i tutaj z tego, co mi wiadomo, jak ja patrzę na tych screenach, no i z, y, co mi niektórzy mówią, czy niektórzy, czyli Butcher, że tutaj jest ten domek, który, który my sobie możemy tutaj y, customowo upiększać, tak, no to już zależy od naszej, ulepszeń, no od naszej wyobraźni.
Ulepszać. Masz dosłownie...
Aha, error ciągle mam.
Mm. Poczekaj. Kliknij strzałkę w górę.
Dobra, jak się gierka odpali, to, y, to się załączymy z powrotem, więc widzimy się za chwilę. No i dobrze, już jesteśmy w trakcie gry, tu jest ta cała mapa. Za dużo tutaj nie, cię nie odczytam póki co, bo jeszcze nie jestem nieogar w tą grę, więc sorry, ale postaram się trochę przysiąść do tej gry. Tutaj z Butcherem póki co będę nagrywał, fajnie by było. Więc no, jeżeli nie będzie miał nic przeciwko, to będziemy sobie tutaj nagrywali.
O, ja tam...
Mm, I teraz tak, tutaj widzę właśnie, czyli pewnie to, po, pewnie to polega na tym, że trzeba innych, wiadomo, likwidować. <clears throat> Innych graczy.
No tak, ogólnie to jest taka gra typu zbieranie, nie?
Dobra, chodź, spróbujesz otworzyć zamek. Masz wibrację w kontrolerze?
No mama, co?
To idź z drugiej strony niż ja. To idź z drugiej strony niż ja i wstukuj kod. Jak będziesz miał poprawny, to ci pad zawibruje. A jak wybierzesz wszystkie trzy poprawnie, to automatycznie ci się schowa interfejs. Otwierasz?
No co jest? No kurde, wybrałem jakieś cyfry i mi się wyłączyło. O, teraz nic nie mogę zrobić.
A, bo działa dobrze, tylko zamek jest zepsuty. Ucieknij na chwilę. Cofnij.
A to pomimo tego, że ty jesteś ze mną w teamie, to ty też możesz mnie zabić?
Tak. Yy, czekaj, bo muszę odstrzelić zamek, ale nie... O właśnie, chodź do środka. Szybko. Bo zaraz będzie nalot.
O cholera!
Spokojnie, spokojnie. W środku jesteśmy bezpieczni.
Jezu. Jezu, take all, kurde. Bo mi się przyci...
Idź już.
Przy, mi przy... A! O skurczysyn! Uważaj. Co jest? Ale mnie rozdupił. No już wystarczy, no. Ech.
Aj, bywa.
Odpuszczamy? Znaczy, opuszczamy?
Opuszczamy, opuszczamy, bo to jest tak jakby tryb, w którym jak umierasz, to umierasz. Jak chcesz poćwiczyć strzelanie, to możemy pójść na pięć na pięć. To ty na to. No tak na początek w sumie, jak jeszcze niezbyt strzelasz, to wiesz, nie ma się co rwać tak naprawdę, nie?
Dobra. Nie napisałem do ziomka, żeby na mnie wbijał na grupę póki co, bo jak nagrywamy teraz, to...
Nie, spoko.
Ty, weź mi teraz wytłumacz, czy to, to ten śnieżny teren, to on jest tylko dlatego póki co, bo jest zima, czy on tak będzie przez, przez cały czas?
Na mapie, szczerze mówiąc nie wiem, on jest trzech, ta gra jest od trzech dni, ale wydaje mi się, że na naszym shelterze jest tylko sezonowo, bo nawet w domu masz tak jakby te elementy, wiesz, świąteczne, choinkę, świecznik na pięć świeczek.
Bo na...
Czemu do swoich strzelasz?
No bo oni zaczęli do mnie, oni zaczynają strzelać, no to niech spieprzają.
To twoi są. Dobra.
Kurde, jak za, za, ja, ja coś czułem, bo jak gościu zaczął celować, to już czuję, że coś się święci.
Co tam, teraz jest na...
Już zaczynają do siebie strzelać, to mówię, a to dobra, pierdzielę.
A nie, oni sobie... No, roz... <laughs> Dobra, przynajmniej poprzyjesz.
No tak to jest, jak się gra z idiotami, no sorry. Znaczy nie mówię o tobie, broń Boże, już mam, ja mam mało hapsów praktycznie.
A, spoko, spoko.
Dawaj, biegniemy.
Ja, ja praktycznie jestem na strzała, bo już widzę, jak to wygląda. O, widzisz, nawet sami siebie zabiłem, no to szczerze, już mi się ta gra podoba, naprawdę, no.
Wiesz co, tutaj ludzie, niektórzy podchodzą for fun, niektórzy się pocą jak nie wiem.
Fuck, kurde, nie zwróciłem uwagi, kurde, myślałem, że to ty, ale zapomniałem, że to jest ten, ten pieprzony znacznik na, na tym. No nie ogarniam jeszcze tej gry, ale to jest kwestia czasu. <clears throat> Zobaczymy, jak tu Butcherowi będzie szło. To możemy jeszcze, to weź jeszcze zagramy ten meczyk co na początku, ten pierwszy i może skończymy ten film.
Ja już dwóch zabiłem.
Zobacz, bo ja nie wiem, czy będą... No to było, poszło szybciej niż sądziłem.
Uuu, plecy.
Poszło szybciej niż...
No tu masz pięć rund.
Co?
Fajna givera. Gościu do mnie celuje. No Boże, za ludzie.
Ej, szczerze powinni nastawić... Powinni nastawić tego. Um, no!
Bez ognia. Dobra, spoko, spoko.
No, no właśnie to... Znaczy szczerze, to jest trochę denerwujące.
Poprzed... Jakby chciał, możesz to wyciąć. Wytnie się.
Nie, ocenzuruję to.
Ale...
Znaczy nie, znaczy nie wiem, czemu on to zrobił, może mu w domu nie pozwalają rodzice, nie wiem, ja w to nie ingeruję, no wirtualnie, no to wszystko można, nie, ale no.
Wiem, ale ogólnie to tak naprawdę mogą być znajomi, którzy chcieli we troje pograć, ale niezbyt są rozgarnięci. I nie wiedzą, że się nie da. Najgorsze, że tu nie ma czatu w grze, bo ja osobiście już chyba z piętnaście razy próbowałem ich zrugać, nie? Boże, ale goście nie umieją grać.
Eee, co ty.
Dwóch zdiskonektowało z przeciwnej drużyny, bo mają chyba bekę z tego, co nasi odwalili.
Już. <clears throat> Zobaczymy, jak to się dalej wszystko potoczy.
No, ale goście strzelają całkiem przyzwoicie nasi.
O! Nasi, kurde.
Ładnie ugrali.
W naszym, czy nasi to... Widać tu logika jest za bardzo zachowana, że można jeszcze swoich.
No. Boże! Co za goście!
Dobra? Sami wy... Może mi się uda.
Jeden headshot.
No i dupa. No nie, no kurde, sterowanie też jest po ciulu.
Dobra. No. Nie wiem, czy ty po prostu zbytnio przesądziłeś na początku to, że do ciebie przycelował i teraz są wkurzeni, albo na odwrót.
Nie, właśnie nie. Najpierw chyba ciebie zabili pierwszego, nie?
Nie, ja żyłem w tamtej rundzie.
Ale nie, y, y, nie, nie, nie.
Ja wtedy przeżyłem.
Y, a no tak, fakt. Y, bo zaczęli celować, potem zaczęli się strzelać nawzajem, ja na ułamek sekundy potem zacząłem do nich strzelać. Zresztą sobie zobaczysz. Zacząłem potem do nich strzelać. W ogóle ja nie wiem, o co w tej grze chodzi do końca w ogóle, ja pierdzielę.
Tu masz deathmatch, po prostu pięć na pięć, szósty, ten, mm, strzelanie, nie?
To fajny deathmatch drużynowy, jak można się swoich, swoi, ze swojego teamu rozwalać.
No trochę słabe. Trochę słabo. Aczkolwiek, no, poszli w to, że... Ale dostanie w plecy. O! Nie wiem, czy ty tego gościa widziałeś, jak mu w plecy wchodził.
No, zwróciłem uwagę. Zobaczymy, jak to będzie dalej, bo ta gra dopiero co wyszła, więc może jeszcze jakieś poprawki dojdą.
Zostawcie.
No Jezu! Ja pierdykam! Nie no, muszą to naprawić, bo ja rozumiem, że logika logiką, ale to już jest, no, denerwujące.
Nie, ja zaraz wyszukam któregoś z, z graczy, który ma jakiś taki krótki nick.
A czemu? Po co chcesz?
No nie. Chciałbym mi napisać, żeby przestali strzelać, nie?
Eee, daj sobie spokój. Idioty, idioty kultury nie nauczysz.
Najlepiej w sumie będzie, jak będziesz, jak wytniesz ten jeden tryb, to zagramy od nowa, zobaczymy ten deathmatch, bo musisz się nauczyć strzelać.
Nie, dobra, nie, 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 nie wytnę tego, znaczy wytnę parę rzeczy, ale niech ludzie też zobaczą, co tu, co, zobaczą, co tu się odwala, bo jak można swoich zabijać, a niektórzy to robią naprawdę, no, to jest denerwujące. On już to przegra. No aż.
Ale to, ale ja obstawiam, że to w sumie coś na pewno...
Dobra, wytępmy ich w trzy dupy, wytępimy ich w trzy dupy. Chcę chociaż raz jedną gierkę.
No nie, nie da się.
Jak nie da? No bez ich trzech, a nas dwóch, no. Jezu, żebym do ludzi z własnego teamu strzelał, no to jest niepojęte.
Czekaj, ja napiszę, żeby przestali strzelać.
Dobra, wiecie, bo i tak już nic z tego nie będzie. E, zrobimy cięcie i widzimy się na kolejny, na kolejnej gierce. Re- get ready, zaraz się wszystko zacznie.
No.
Te, ta mapa jest... Mapa nie jest za duża, no ale...
No jest... Nie jest za duża, ale wiem, że na pewno są z cztery mapy.
O kurde. Dobra, to po tej mapie mam nadzieję, że przyzwoicie wypadnie. Sko- kończymy odcinek, zobaczymy, czy ta gierka w ogóle się przyjmie. Młotko, Matko Boska, ja o przeglądzie kanału w ogóle zapomniałem. Będę musiał tą, tą serię wskrzesić, bo w ogóle zapominam, ciągle zapominam to, nagrać kolejny odcinek z tej serii. Już kurde, minęło trochę czasu od poprzedniego. Ale nadrobię to, nadrobię. Dobra, bo jestem, jestem całkowicie bezbronny, więc...
No spoko, jak wejdziemy do kontenera, to ci zostawię jakąś broń.
To na pewno. Tam są chyba z trzy lub cztery bronie w tym kontenerze, więc...
Szczerze, tak trochę to... Tak trochę to to... To fo... Nie no, nie będę porównywał tego do Fortnite'a, sorry.
No. Nie no, nawet nie, nie, nie powiedziałbym, że to jest blisko znaczne, nie? Nic podobne.
Ja tu do jakiejś stodoły wlazłem, może mi się uda tu coś znaleźć. To mogę oknem wyjść?
Powinieneś, tylko słabo, bo żeś się zatrzymał w tyle, a ja już jestem przy tym kontenerze.
O cholera.
Tu, norm... tu trzeba się trzymać blisko, Steve, wiesz?
No już, już.
Nie możemy się rozdzielać zbyt.
Co jeszcze on szuka w ziemi? Aha, coś wykopałem, aha. Tylko nie wiem co.
E, może podniosłeś żarcie.
A żarcie jest co? Pewnie do licze-, leczenia hapsu.
Nie, nie, to jest takie, że yy, jak to by powiedzieć, brakuje mi słowa. To jest po prostu przedmiot, nie jest jako leczenie. Leczenie to masz jakieś te mm, apteczki i w ogóle.
To co to żarełko? To daje pewnie, jak się domyślam, do y, rozwinięcia swoje, swojego domku.
W osadzie możesz je... W osadzie możesz je ten, ro, oddać na skrzynki, wiesz?
A.
Chodź, tutaj masz kontener, w nim jakaś broń będzie. Jak coś, to jeszcze się coś znajdzie, więc uważaj.
Powinno. Niby fajnie by było. <clears throat> E, pół. A nie, jest shotgun.
Oho.
To fajnie. Tylko że zero naboi mam. <laughs> Nabojów. Fajnie.
Dobra, spoko, jakoś się ogarnie.
No ammo.
Chodź, pójdziemy zobaczyć kolejną rzecz. Przez rzekę. A, z rzeką trzeba uważać, bo tutaj się poruszasz jak mucha w smole.
No widać, że niby prosta, po, znaczy no prosta, no. Za, du-, za dużo gierka nie wymaga. Logika jest utrzymana na wysokim poziomie do świata rzeczywistego i to dość, dość, dość bardzo wysoko. Że headshot to headshot to i że no jak przechodzisz przez taką wodę, no to wiadomo, sko-, sko-, skoku nie ma. Tylko... Fu, kurczę.
Tu trzeba uważać.
Oj! Czy mi się wydawało, czy ktoś strzelił?
Nie, ale no tutaj mogą być w tej stodole.
Ja nic nie zrobię, bo nie mam, nie mam, no, no ammo mam, chłopie, ammo nie mam.
Dobra, przełącz. No spoko, spoko, spokojnie. Tu masz jeden przełącznik.
Co to jest?
Nie klikaj go na razie.
Dobra.
Dobra, kliknij go. Możesz go tam pójść kliknąć.
Idę. Na trzy cztery, czy tak po prostu?
No od razu, od razu, od razu.
A, a co to, co to daje?
E, teraz będziemy mieli skrzynkę, będziesz mógł zgarnąć może jakąś broń.
Znaczy broń mam, tylko ammo by się przydało. No i jeszcze jakaś broń by się przydała na, na długi dystans, bo fajnie by się przydałaby się.
Broń i amunicję.
Oj! Jezu, ale się zląkłem. No cholera, ja nic nie zrobię.
Wiedziałem, że będą kamperzy.
Do se, se, chłopie, ja nic nie zrobię.
Spokojnie. E, Znaczy wiesz, gdybyś szybko podbiegł, to mógłbyś zgarnąć moją broń, bo to wystarczy przytrzymać chwilę kwadrat i kliknąć.
Dobra, to do se, save area cisnę, chłopie, bo ja tu nie dam rady.
To byś od razu... No nie. Gdzie?
Cholera jasna. Dobra, do save area lecę. Moje zadanie na, na koniec tego odcinka do save area dolecieć.
Mhm. Okej. Sobie zaznacz na mapie. Sprawdź, gdzie masz iść. No, może być. No to biegnij.
A co ty też tu zaznaczasz? Nie, bo i tak tu nic z tym nie zrobię. Ja dopiero, kurde, chłopie, ja do kilka godzin gram w tą grę. Dopiero, kurde, kilka godzin, no kilkanaście minut. I jeszcze nic nie ogarniam, więc nie będę tu kombinował. A tu żadnych zwierząt nie ma, nie?
To większość tych rzeczy, takie broń... Nie, nie, akurat nie. Ja po prostu zbroi do niej.
Może ten odcinek nie wypadł, może yy, szczególnie, szczególnie ekscytująco, ale no to jest dopiero mój pierwszy raz w tą gierkę, ja nie ogarniam jej jeszcze tak dobrze. Nie miejcie mi tego za złe. No dobra, jest living area. Co jest Polones? Polonesatu. No dobra, no niestety skończymy ten odcinek, ale postaram się w przyszłym jakoś jakoś no być bardziej ogarnięty w tą gierkę. Bo szczerze ja tak za bardzo tego jeszcze nie ogarniam. W ogóle sterowanie mi się myli. Przepraszam, że ziewnąłem. Ale to idzie, to, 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 to idzie opanować. Ale no. O Boże. Dobra. Wielkie dzięki za oglądanie, był ze mną Butcher. Jeżeli chcesz o, kolejne odcinki z tej serii, może to, że według ciebie jest dobrze, żeby, żeby nagrać te, nagrywać odcinki z tej serii, czy ta seria w ogóle ma sens jakikolwiek, no to zostaw łapeczkę, zostaw komentarz. Jeżeli oczywiście nie chcesz przegapić tych filmów, no to zostaw oczy... Cicho. Zostaw oczywiście subskrypcję i dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Ponownie był ze mną Butcher. Mam nadzieję, że w następnym odcinku też będzie, jeżeli w ogóle następny odcinek będzie. Wielkie dzięki za oglądanie. Pomimo tego, że to tak kulawo weszło, ja się z wami żegnam. I do zobaczenia.
I cześć.